Siemano, dowiedzieliście się, że w 99 nocy nie ma jelenia. I to prawda. Nie ma, można go uratować, bo on pomaga w ptakach i takich. Trzeba zebrać bandaż, taki futerko różowe, które leży obok jelenia i jeszcze nie wiem co, bo jeszcze tego nie odkryłam. I ogólnie pograjcie sobie w 99 nocy, zgadnijcie, ile moja siostra ma nocy. Moja siostra ma jedną noc, bo mówi, że to jest w ogóle nudne. Ja bym grała ciągle w Robloxa, ale jeszcze nie mam. I Roblox to ja zauważyłam, że to jest podróba różnych gier, ale mi się podoba. Co jeszcze? Ja teraz jestem w swoim domu. O, czekaj, tam jest moje pianino. Widzicie? Widzicie? To pudełeczko, to tam jest moje pianino. Mogłabym wam coś zagrać, ale nie chcę. Tego shortsa wam robię teoretycznie dla mojej Polistolińskiej, która powinna już mnie oglądać, bo jej nie podałam właściwej nazwy prawdopodobnie, ale może mnie już ogląda. Jak mówię o niej, już nawet napisałam na jednym ekranie. P, O, L, B, F, F. Pamiętajcie, zasubskrybujcie i dajcie like. Zbieram na mojego taty chorobę, bo jest chory mocno. Pamiętajcie. Pa, pa!